Siemano, siemandero, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ksantyp77, filmiki o gitarach. Niezmiernie jest mi miło gościć Was na kanale. Dziękuję, że oglądacie, że interesujecie się sprzętem gitarowym, bo tutaj cały czas pojawiają się bądź to nowości, bądź to starości, ale cały czas jest to rosnąca od 10 lat baza informacji na temat sprzętu gitarowego. No i dzisiaj zajmiemy się takim oto preampem. Taki preamp, który nazywa się TC Electronic 550. Domyślnie oczywiście już się domyślają, że tutaj chodzi o 51, 50, 65, 05 peavey EVH, czyli o jedno z najbardziej uznanych, jedno z najbardziej lubianych brzmień ostatnimi czasy, jeżeli chodzi o no, nagrywanie gitary do metalu, takie wiecie, no to już jest taki standard, tak? Jeżeli gracie metal, no to myślę, że to jest jeden z takich standardów od wielu, wielu lat używany na rynku, no ale nie każdego stać na to, żeby sobie kupić prawdziwy wzmacniacz, nie każdy potrzebuje też mieć taki prawdziwy wzmacniacz, no bo w domu sobie go i tak nie nagramy, i tak go nie nagłośnimy, no wiecie, ja tutaj mam ten komfort, dzięki patronom zresztą, że no mogłem sobie postawić ścianę kolumn, mogłem to mikrofonować, mogę gdzieś tam mieć w reżyserce, znaczy tak, podzielone pomieszczenie na nagrywalnię, na reżyserkę, że mogę gdzieś tam, wiecie, no te kable przez ścianę przeciągnąć, ale powiem wam szczerze, że jakbym tego wszystkiego nie mógł robić, to spoilerując na temat tego, co tutaj jest, no to otrzymujemy naprawdę bardzo wierne odwzorowanie tego właśnie wzmacniacza. TC Electronic wypuściło jeszcze chyba 6 takich kostek, 5 jeszcze dodatkowo się pojawi, nie mam jednej w tym momencie, Spectre Sound chyba się nazywa, czy jakoś tak, ta, której nie mam. Teraz też wam wrzuciłem wszystkie te, które gdzieś tam sobie wymyślili, wypuścili. Generalnie jest to taka nowa tendencja i wiecie, no albo są dwie te tendencje ostatnimi czasy, albo jest po prostu wielkie kombajny, w których mamy mnóstwo symulacji wszystkich efektów, mnóstwo symulacji wszystkich możliwych głośników, wszystkich możliwych wzmacniaczy i tak dalej, i tak dalej. Albo mamy tą drugą tendencję, gdzie producenci po prostu w małych pudełeczkach za troszeczkę mniejsze pieniądze niż taki wielki kombajn oferują taką najwyższą jakość, jaka jest możliwa, ale jednego wzmacniacza. No i TC Electronic właśnie do tego, że tak powiem, grona producentów dołączyło tą serią Ampworx. I no to jest coś takiego. Tutaj nie mamy kilku wzmacniaczy. Tu mamy jeden wzmacniacz, dwa kanały, boosterek i po prostu możliwość tego, że Jest to jedno dobre brzmienie, więc jeżeli już znaleźliście swoje brzmienie, jeżeli waszym brzmieniem jest na przykład właśnie 5150, no to ono jest tutaj zamknięte i nie musicie się martwić o żadne mikrofony, o żadne kolumny i o nic takiego. Możecie w domu, bądź na scenie, bądź na próbie i tak dalej, i tak dalej, używać tego w pełni, ciesząc się dobrym brzmieniem. Za dobre brzmienie tego efektu preampu odpowiada również bardzo dobra symulacja. TC Electronic, rozpoczynając tą serię, produkując ją, no weszło w kooperację z najbardziej znanym producentem głośników, jaki jest na świecie, jeżeli chodzi o gitarę, czyli z brytyjską firmą Celestion. I w każdym z tych efektów mamy do czynienia z no, bardzo specyficznym głośnikiem dobranym do tego właśnie efektu. W tym akurat jest to G12M, czyli jest to creamback od Celestiona. Nie mamy możliwości, przynajmniej producent tego nigdzie na stronie nie podaje. Jest podłączenie do USB, ale nie mogłem nigdzie znaleźć informacji, czy mamy możliwość zmiany tego gabinetu i czy jest jakaś tutaj taka sprawa, że możemy sobie wgrać jakiś inny gabinet. Z drugiej strony uważam, że jest to zupełnie do niczego niepotrzebna funkcja i po prostu jeżeli to gra, jeżeli podłączamy to sobie wyjściem tym symulowanym w naszą mikser, w kolumnę FRFR, gdzieś tam do interfejsu, jeżeli to nam po prostu gra, no to mamy wszystko, co jest nam potrzebne. Ale jeżeli czegoś nam tutaj brakuje, producent oferuje drugie wyjście, które jest outem, które można, znaczy nie jest samochodem, tylko jest out, OUT się pisze. Można dzięki temu drugiemu wyjściu po pierwsze albo użyć tego i podłączyć się do kolumny FRFR, która ma wbudowane inne IR-y. Można użyć jakiejś małej takiej kosteczki dodatkowej, w której są wbudowane różne IR-y i można szukać brzmienia, co już daje możliwość taką, że możemy to na dwójnasób od razu rozbić, czyli gdzieś tam możemy sobie dzięki temu no, mieć dwa brzmienia, które się połączą w jedno fajne brzmienie. Jak wiecie, to jest bardzo dobrym patentem, żeby coś takiego robić. I oczywiście podłączając się tym do interfejsu, możemy sobie również już podczas miksu, podczas nagrania wybierać pośród wszystkiego, co mamy na naszym komputerze. Więc to nie jest tak, że to jest ograniczona funkcja. Po prostu dzięki temu, że mamy to wyjście, tu jest po prostu dobre brzmienie. Jak macie doświadczenie jakiekolwiek z IR-ami, to wiecie, że ściągacie, kupujecie oczywiście te wszystkie IR-y, tych patek, tych kolumn jest tam 150 w każdym katalogu i po 10. chce się już po prostu to wyłączyć i chce się grać, więc tutaj jeżeli chcecie grać, to tu jest dobra kolumna <laughs> zrobiona przez Celestiona, dobry IR i to po prostu gada. Słuchajcie, w pierwszym testem chciałbym zaprosić Was na bawienie się gałką Volume, bo bardzo często pytacie się, przy takich testach. Jak reaguje na gałkę volume taki oto efekt, czy odzwierciedla to, jak gra prawdziwa lampa. Posłuchajcie i wydajcie werdykt. Jeżeli odcinek się podoba, będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie pod nim łapkę w górę. Jeżeli oglądacie ten kanał bez subskrypcji, będzie mi jeszcze milej, jeżeli zasubskrybujecie, klikniecie w dzwonek i będziecie po prostu na bieżąco z tym, co tutaj się dzieje. Jak zwykle oczywiście namawiam również do wspierania kanału poprzez różne formy, czyli Patronite, guzik wesprzyj pod filmem, super podziękowania i po prostu dziękuję Wam za to, że chce się Wam to robić. W tym miesiącu nie ma żadnego konkursu, ale rozwiążę za chwileczkę konkurs Rysuj na mgle. Natomiast tutaj chciałem tylko powiedzieć, że dla patronów jak zwykle jest zabawa. W tym miesiącu w zabawie Vermilion od Jacka Hero, który można sobie wstawić w pozycję gryfową w swojej gitarze. Pierwsza próbka została wykonana na gitarze polskiej Mensinger Joker S. Gitara Mensinger Joker S no jest rewelacyjna, co już na pewno słyszeliście. Ma fajne niemieckie przetworniki i myślę, że warto zajrzeć na mojego OLX-a, czy już jej tam nie ma. Jeżeli tego OLX-a jeszcze nie sprawdziliście. Wracając sobie do naszego tutaj wzmacniacza. Co my tutaj tak naprawdę jeszcze mamy, bo tutaj jest kilka różnych fajnych funkcji, o których jeszcze nie powiedziałem. Oczywiście wzmacniacz jest dwukanałowy, czyli możemy sobie zarówno wybrać zielony bądź czerwony kanał. W momencie jak przełączamy się z kanału, to nie jest tak, że te gałki są dokładnie identycznie, tylko jest coś takiego, że jak sobie gdzieś tam ustawimy gałki na przykład w ten sposób na kanale zielonym, to w momencie jak się przełączymy na czerwony, to to jest najprawdopodobniej takie, fabrycznie są dwa takie ustawienia, które producent uznał, że są najfajniejsze. Wtedy po prostu sobie gdzieś tutaj coś tam przekręcamy, dokręcamy i mamy to na czerwonym. Jak sobie wrócimy na ten zielony, to będą to te same gałki, które były wcześniej, więc te presety znaczy są takie jakby opcje presetów, które jakby się gdzieś tam zapisują. Nie ma tutaj takiej opcji, że zapisz preset, trochę szkoda, ale nie ma, ale no jest coś takiego, że te presety tak jakby zapisują się automatycznie, więc jeżeli po prostu to włączacie i wyłączacie i przełączacie pomiędzy tymi kanałami, to będą to te dwa kanały, które sobie ustawicie. Dodatkowo jest funkcja boostera. Ten booster można przełączyć pomiędzy pre lub post, czyli oczywiście można go włączyć jako dopałkę przed nasz wzmacniacz i oczywiście można go włączyć jako podbicie sygnału, jeżeli chodzi o samą głośność, który generuje tenże wzmacniacz. W dwóch takich funkcjach jest tutaj to wymyślone. Normalna low, mid, high, jeżeli chodzi o korekcję. Natomiast tak jak w oryginalnym wzmacniaczu mamy gałeczkę rezonansu, czyli tego takiego dołu basowego brzmienia końcówki mocy, a nie preampu. I mamy również tutaj taką małą gałeczkę prezencji, czyli jest tak naprawdę no, pełna kontrola nad tym brzmieniem i te gałeczki rzeczywiście no, działają. Ogólnie to jest tak, że to bardzo przypomina to, jak się nagłośni. Akurat na kanale możecie wielokrotnie usłyszeć na Creambacku ten wzmacniacz. Co prawda na 75 go głównie używałem, ale no można to usłyszeć i no jak ja znam ten wzmacniacz zarówno w wersji peavey'a, jak i w wersji EVH-a, no to tutaj bardzo dużo się oddaje z tego wzmacniacza. Posłuchajcie drugiego nagrania, znowu Joker. I drugie nagranie to już jest nagranie, którym bawię się przełącznikiem przetworników, więc sprawdźcie sobie jak to, gdzieś tam gałeczką volume też, ale sprawdźcie sobie jak to zadziałało.
Jeżeli chodzi o te możliwości również tego, jak z tym sterujemy, to możemy wykorzystać to również w takiej formie, że nie używamy zielonego kanału, tylko w momencie, jak sobie wciśniemy dwa guziczki naraz, to przełącza nam się to w taki tryb, że tutaj tym paciorkiem przełączamy się pomiędzy całkowitym ominięciem, czyli true bypassem, a po prostu kanałem czerwonym. Czyli jeżeli nie chcecie używać tego preampu barwy czystej, czyli tego kanału zielonego, który oczywiście jest taki, że też go łatwo jest przybrudzić i oczywiście ma swoją specyfikę i ja lubię na przykład brudzić ten kanał w oryginalnym wzmacniaczu, ale jeżeli chcecie to zrobić w ten sposób, no to macie również taką możliwość, że po prostu jest albo taka czysta, wiecie, totalnie z waszej końcówki mocy w jakimś tam sensie, albo jest po prostu taki przester, który tutaj generuje się z tego preampu. W obu opcjach booster działa jako jako boost, więc to jest taka ciekawostka. Również mamy tutaj do czynienia z wyjściem słuchawkowym na małego jacka, więc możemy to wykorzystywać również jako coś, na czym sobie ćwiczymy i sobie gdzieś tam gramy. W tym wyjściu słuchawkowym jest ten sam IR, który jest tutaj na wyjściu no, tego AmpSimpa, czyli jeżeli chcielibyście sprawdzić, jak to gra u Was na słuchawkach, jak to będzie mniej więcej grało, no to załóżcie sobie słuchawki i w momencie, jak słuchacie tych próbek, no to tak to mniej więcej właśnie będzie grało. <laughs> I tyle. No. Słuchajcie, nie wiem, czy tutaj coś jeszcze jest do powiedzenia. No, prosta rzecz, która cieszy tym, że po prostu dobrze, dobrze gra, więc myślę, że to na ten moment wszystko. Ostatnia próbka będzie to próbka w miksie, w której po prostu będę kręcił tymi gałeczkami. No i teraz muszę Wam powiedzieć następującą sprawę. Po pierwsze, do tej próbki użyłem innego Menzingera, którego nie będzie na moim OLX-ie, czyli Foreignera. Bardzo, bardzo fajna gitarka. Pokochałem ją od pierwszego wejrzenia. Zaraz będzie test oczywiście. A po drugie, to we wszystkich tych nagraniach, i teraz tak, w nagraniach na Jokerze, czyli w tych dwóch pierwszych, które usłyszeliście, wykorzystałem to wyjście out tutaj, czyli to bez symulacji, i w prawym kanale ciszej, ale w prawym kanale załączyłem symulację kolumny troszeczkę innej z komputera w nagraniu, więc te ścieżki są rozłożone w panoramie. Głównie, jeśli interesuje Was to brzmienie tutaj z tego, to gra ono w lewym kanale, jest dużo głośniej. Tam to po prostu jest takie, żeby ten miks nie był taki suchy, że wiecie, w jednym kanale jest gitara, a gdzieś tam tutaj słychać bas z jakimś tam ride'em albo z czymś takim, więc no, uznałem, że po prostu tak leciutko tak można gdzieś to dobarwić. Zresztą pewnie wielu z Was będzie to wykorzystywać właśnie w tenże oto sposób. A w nagraniu, które usłyszycie teraz, zrobione jest to w podobny sposób, ale wykorzystałem nagranie liniowe, czyli takie czyste z gitary, które przepuściłem przez wtyczkę VST i znowu jest to tak bardzo, bardzo cichutko. No i o ile to, co widzicie na gałkach w lewym kanale waszych słuchawek bądź waszych głośników będzie się zmieniało i będzie słychać, o tyle oczywiście ta wtyczka VST się nie będzie zmieniała, ale ona mówi, ona jest tak tylko i wyłącznie leciutko dodana. Posłuchajcie ostatniej próbki.
No i teraz bardzo dziękując oczywiście za oglądanie do końca. Wszyscy, którzy oglądają do końca, mogą w plebiscycie <laughs> na kolejnego preampa od TC Electronic wejść na stronę TC Electronic i wybrać, który model mam zrobić. Mam tak, Voxa AC30, Fendera, dwa Marshalle i Mesa Boogie. Więc możecie wybrać z tych, którego mam sprawdzić. Oczywiście sprawdzę i tak wszystkie po kolei, ale jak macie ochotę, to możecie się w to pobawić. Udowodnicie, że docieracie do końca odcinków. Bardzo Wam dziękuję za wszystko, co dla kanału robicie. Bardzo Wam dziękuję za to właśnie, że chce się Wam docierać do końca i że jesteście tutaj razem ze mną. Trzymajcie się i oczywiście zapraszam teraz do przejrzenia na szybko listy patronów. Patroni są to ci fogowicze, którzy wpłacają tutaj kasę i dzięki którym wszyscy sobie oglądają ten kanał. Bardzo często, bardzo dużo i ten kanał, jak powiedziałem na samym początku, jest no, rosnącą ciągle od 10 lat bazą na temat sprzętu gitarowego i mam nadzieję, że te testy robione są w taki sposób, no, że wiecie o tym, że po pierwsze nie kłamią, a po drugie coś Wam dają. Robię je po swojemu, robię je z serca od lat, mimo tego, że odcinek dzisiejszy chociażby jest oczywiście we współpracy z polskim dystrybutorem TC Electronic. Nie ma to większego znaczenia, no bo ten efekt spodobał mi się od pierwszego walnięcia w struny, o czym oczywiście nie omieszkałem Was poinformować. Kręćcie końcówki samochodowe. Dziękuję za uwagę. Dobranoc.
Słuchajcie, te lody, o których mówiłem, są przepyszne. Ale mam nadzieję, że będą na tyle pyszne, że kolor tego lanosa jest absolutnie przypadkowy. Ja to nazywam kolor niestrawności. Lanos w kupecie, w kolorze no, dość unikalnym, no i na alusach. Kupa radości w jednym po prostu. Ale tutaj jest gwiazda tej ulicy, mianowicie cienias przyciemnianych. W sumie to filmuję go, nim przyjedzie już, bo no na pewno jedzie po niego Muzeum Skarbów Narodu, ponieważ z nalepką Michelin jeszcze nie mają takiej wersji. Oczywiście się śmieję troszeczkę, ale bardzo polecam dla fanów motoryzacji Muzeum Skarbów Narodu. Robią mega robotę, mega kolekcja. No więc tak, pozdrawiam. Co o tym cieniasie jeszcze można? Że jest ewidentnie malowany pędzlem. O, lód mi cieknie. O. No, w wyposażeniu nawet składane lusterka. Quando Jaranto. Pozdrawiam.